Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem pogadankowym, jak widać, dlatego że dawno takiego filmu nie nagrywałam. No i dzisiejszy temat jest takim dość lekkim tematem, na który no nie musiałam się przygotowywać, ale wiem, że Was ciekawi, bo dostawałam wiele wiadomości w całym tym procesie ubiegania się o pozwolenia, wyjazd dla, dla Arife. Niektórzy z Was nie byli świadomi też do końca, z czym to się je i, i jakie to jest skomplikowane. No i dodatkowo trochę opowiem właśnie o Polsce, jak tam było, jak nam się podobało. We vlogach trochę widzieliście, ale no ja nie biegałam cały czas z kamerą. Nie chciałam biegać cały czas z kamerą. Nie wszystkie rzeczy da się nagrać kamerą. O niektórych rzeczach po prostu mogę Wam opowiedzieć. O tych, które Was interesują i które najczęściej powtarzały się w tematach naszych rozmów na Instagramie chociażby. Więc bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu. Jeszcze tak dodam tylko, że nagrywam na balkonie, gdzie mam otwarte oczywiście szyby tutaj, więc mogą być jakieś zakłócenia, hałasy z tyłu. Moje dziecko jest na chwilę obecną zajęte, więc mam tą chwilę czasu, żeby tutaj usiąść i, i Wam poopowiadać. Ale no, jeżeli jakieś zakłócenia są, to są i będą, bo ja nie mogę po prostu zamknąć tutaj okien. Jest za bardzo gorąco, chyba sami widzicie po mnie, że no, dotarło do nas konkretne lato. Ale zacznijmy już, nie przedłużajmy, zacznijmy temat tego filmu, czyli główny temat tego filmu, czyli jak wygląda procedura wylotu dla dziecka znajdującego się w rodzinie zastępczej. Niektórzy z Was, jakaś część właśnie moich widzów myślała, że po prostu ja sobie tak o e, mogę wsiąść, wsiąść z Arife do samolotu, wystarczy tylko kupić bilety i to jest koniec. E, jak większość jednak wie, dla męża Polki nie jest to proste, nie jest takie do końca proste, no bo w porównaniu do tego, co my potrzebowaliśmy dla Arife, to jest to naprawdę proste dla naszych mężów. Ogólnie trzeba mieć wizę, żeby lecieć do Polski. Turcy po- potrzebują takiej wizy i o ile to jest taka trochę formalność dla męża y, Polki, tak, w naszym przypadku było to coś nowego i coś y, o wiele bardziej skomplikowanego. Nowego było nie tylko dla nas, ale nowe, nowe to było też dla urzędników, tutejszych tutaj urzędników od pomocy społecznej.
Ale także było to też nowe dla urzędników socjalnych, pod których my podlegamy, Arife podlega i tak dalej. Ale było to też nowe dla ambasady, więc jak ja się dowiadywałam, jakie dokumenty będą nam potrzebne, w jej przypadku to też to była nowa informacja, jakby nowa sytuacja. Pierwszy raz taką sytuację mieli. Ale do tego przyjdziemy później. Najpierw, aby wylecieć za granicę, to co potrzebujemy? Oczywiście paszport. No i tutaj paszport w sumie był takim najmniejszym problemem. Urzędnik, który sprawuje pieczę prawną, opiekę prawną nad Arife, na początku złożył dokumenty do sądu, aby uzyskać właśnie pozwolenia, aby mógł dysponować, dysponować prawem do ubiegania się właśnie o paszport, o wizę i tak dalej. No i wtedy y, to nastąpiło w sumie tak, nie odczuliśmy tego, bo on wiedział, że będziemy chcieli wylecieć do Polski i my tylko czekaliśmy, aż się te wszystkie sprawy typu kwarantanny, typu szczepienia, typu testy, wszystko to się unormuje, więc jakby jak to już się zaczęło normować, to poinformowaliśmy, że mamy taką chęć wylotu do Polski i on zaczął właśnie tą procedurę, więc ja tego tak do końca nie śledziłam. Wiem, że dostał te uprawnienia od sądu jak najbardziej. No więc następnie musieliśmy się postarać o paszport dla Arife. I tutaj też nie było jakiejś e, bardzo skomplikowanej e, sytuacji, no bo tak naprawdę to tylko różniło się tym, że w normalnej sytuacji, takiej jak na przykład mają rodzice swoich dzieci, udajecie się do urzędu, składacie podanie o paszport i tyle. U nas wyglądało to podobnie, tyle że musiał być przy tym nasz urzędnik, który pokazał pismo, że może w imieniu, jako, jako opiekun prawny, e, składać takie dokumenty. Tutaj są rodzice zastępczy, e, cel podróży powiedzieliśmy, no i opłatę za paszport oczywiście ponieśliśmy my. W przypadku małych dzieci, takich jak Arife, e, powiedziano nam, że wydaje się paszport na pięć lat chyba, pięć albo cztery lata, jakoś tak, nie pamiętam, <laughs> nie sprawdziłam tego, pięć cztery lata, jakoś tak jest. Tutaj gdzieś napiszę na dole, sprawdzę. I w Turcji, <laughs> jak wiecie albo nie wiecie, wydawanie paszportów jest drogie. Wyrabianie paszportów. Jakby cena zależy od tego, na jak długo wyrabiacie paszport. No i w przypadku paszportu od czterech do dziesięciu lat to cena wynosi tysiąc czterysta siedemdziesiąt osiem lir. I tyle też właśnie zapłaciliśmy za Arife paszport, czyli wyrobiliśmy na jak najbardziej maksymalny czas. To tylko i wyłącznie dlatego, Aby nie biegać co chwila z wyrabianiem paszportu i nie załatwiać tych spraw. Nie mogliśmy na dziesięć lat, więc wyrobiliśmy na tyle, na ile możemy, najdłużej. No i potem co? Musieliśmy uzyskać zgodę na wizę i wylot. I tutaj się trochę zaczęły schody, bo mm, nikt nie wiedział, jak to załatwić. Każdy twierdził co innego. Mm. Tak, urzędnicy tutaj w Mersin nie wiedzieli do końca, jak to załatwić prawnie z tymi procedurami, żeby wszystko było ok. Myśleli, że to też sądownie mm, będzie musiała być wydana zgoda i w ten oto sposób straciliśmy w sumie sześć miesięcy, dlatego, że nasz urzędnik próbował to załatwić sądownie. Kiedy my się udaliśmy w końcu do sądu, aby odebrać e, decyzję sądu, poinformowano nas, że żadnej rozprawy z tego powodu nie było. Jakby nikt nie poinformował urzędnika, a nikt nie poinformował nas, więc tak sobie po prostu czekaliśmy na co, nie wiem. Um, że to, um, że to, że to wyda urzędnik, chyba wtedy nas tak poinformowano. Potem musieliśmy się podowiadywać z różnych stron, dowiadaliśmy, dowiadywaliśmy się od, od prawników, nasz właśnie ten pan urzędnik również, robili tam zebrania ci urzędnicy, dzwonili po różnych tam urzędach, dowiadywali się w końcu, w końcu, usłuchajcie, ustalono, że taką zgodę tak naprawdę wydaje nam opiekun prawny dziecka, czyli ten właśnie urzędnik. No i e, tak też się stało w końcu, że e, ten pan udał się, nie musieliśmy być tam obecni, wystarczyły nasze dokumenty, udał się do notariusza i wydał oficjalne takie pismo, zezwolenie na ubieganie się o wizę w imieniu Arife dla mnie i dla Gökhana, czyli my jesteśmy upoważnieni o ubieganie się o wizę dla niej, e, właśnie składanie papierów na paszport, e, wyjazdy z nią zagraniczne, wielokrotnego e, pobytu, czyli jakby to nie jest jednorazowa, jednorazowy dokument. No i to wszystko zostało spisane oficjalnie u notariusza, potwierdzone i tak dalej. Potem musieliśmy uzyskać wizę. Aby uzyskać wizę, tam nie było najmniejszych problemów. Ja po prostu zadzwoniłam, pani mnie poinformowała, że nie mieli takiej sytuacji, ona nie wie, musi się konsula spytać. No i konsul udzielił informacji, że tak naprawdę wymagał od nas yy, normalnych dokumentów typu, yy, typu, że no, paszport dziecka, tak, tam zdjęcie. Yy, I yy, musieliśmy po prostu yy, przedstawić dokument, że jesteśmy rodziną zastępczą. Tylko tyle. Yy, I to też jak najbardziej mogło być w języku tureckim, tego nie trzeba było tłumaczyć. My dodatkowo dołożyliśmy jeszcze tą zgodę, którą uzyskaliśmy właśnie od tego urzędnika, tą potwierdzoną notarialnie, że możemy się w, imieniu Arife o wizę u, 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 ubiegać, a także możemy z nią rzeczywiście za granicę lecieć, że taka zgoda została wydana. I z tymi dokumentami właśnie udaliśmy się do biura pośredniczącego w składaniu wniosków wizowych. To jest Global, firma Global, no i tam my składaliśmy właśnie wniosek wizowy dla Arife. Nie trzeba było płacić za taki wniosek wizowy. Tam do któregoś roku życia dzieciom nie trzeba płacić za taki wniosek wizowy. Też nie są pobierane jakieś tam odciski papilar, linii papilarnych, odciski palców. To dopiero od któregoś roku życia dopiero jest, więc jakby mogliśmy to też załatwić bez obecności Arife, tylko byliśmy sami z dokumentami. No i okej. No i rzeczywiście my taką wizę dostaliśmy. Na nią zostało to wszystko pozytywnie rozpatrzone. Także w przypadku składania dokumentów o wizę nie mieliśmy najmniejszych problemów, nie było jakichś takich dziwnych dokumentów. Ale jeszcze przed samym wylotem musieliśmy taką dostać ostateczną decyzję i zebrała się komisja. Komisja urzędników w Mersin. Wszyscy urzędnicy w Mersin odnoś-, zajmujący się właśnie rodzinami zastępczymi, siedli, obradowali. Z tego, co nam powiedział nasz urzędnik, to, no to były takie pytania, takie wątpliwości, czy, czy my wrócimy, czy my to dziecko gdzieś nie wywieziemy i tak dalej. No, jak Gökhan to usłyszał, to tak w sumie się trochę zaśmiał, no ale jak, gdzie mielibyśmy wywieźć to dziecko i tak dalej. On, no, no ja wiem, no ale to są takie procedury, no i oczywiście wszyscy jednogłośnie stwierdzili, że y, nie widzą takiego zagrożenia z naszej strony, y, więc jak najbardziej taką y, ostateczną jeszcze zgodę nam wydano. No i my potem, aby <clears throat> móc polecieć y, do tej Polski, my latamy zawsze na Berlin, dlatego że jest po prostu nam, to jest najlepsza opcja dla nas przez właśnie Berlin, e, najtaniej, najwięcej mamy połączeń i, i jest nam po prostu najwygodniej. No i e, żebyśmy nie mieli problemu na tej kontroli paszportowej i tak dalej, postanowiliśmy wszystko przetłumaczyć. Te wszystkie dokumenty, czyli dokument odnośnie tego, że jesteśmy rodziną zastępczą, dokument odnośnie e, pozwolenia na e, wylot dla Arife i ten drugi ostateczny dokument. Wszystko zostało przetłumaczone na dwa języki, na język polski, jeżeli by nas tutaj sprawdzali w Polsce e, z dzieckiem, no i e, na język niemiecki, tak żeby po prostu było szybciej, sprawniej i tak dalej. No i nadszedł dzień wylotu i ruszyliśmy. Ruszyliśmy z Ankary. My najpierw pojechaliśmy do Ankary, tam zostawiliśmy naszą Elę pod opieką teściów. Dużo osób też pytało, co się dzieje z Elą. Ela była jak najbardziej dobrze zaopiekowana, była u teściów, spędziła fantastyczne dwa tygodnie u nich. Wierzcie mi, że ona takie pobyty też lubi.
Bardzo o nią dbają, szczególnie jeżeli chodzi o jedzenie i jej wagę. O to się nie trzeba martwić. No i jeżeli chodzi o kontrolę paszportową, to ani w Turcji przed wylotem nas pan nie spytał, dlaczego dziecko ma inaczej nazwisko, co się dzieje i tak dalej, ani na kontroli paszportowej w Niemczech. Gökhan się bardzo denerwował, pamiętam, że bardzo zestresowany, że mogą zadawać jakieś pytania, a, a co jeżeli? No ja byłam bardzo spokojna, dlatego że mieliśmy jakby tyle dokumentów, że jakby no niemożliwe, żeby nas przepuścili, nie jesteśmy pierwsi i ostatni. No i mm, nas wtedy e, sprawdzał na kontroli paszportowej w Niemczech pan, który był Polakiem. Mm, I w sumie zadawał bardzo takie klasyczne pytania dotyczące osób pochodzących z poza granicy Schengen, typu gdzie jest jakby wasz cel podróży, gdzie się zatrzymacie, u kogo będziecie, czy macie już bilety powrotne, czy mogę zobaczyć rezerwację biletów powrotnych i tak dalej. Wszystko to takie typowe, klasyczne pytania. Myślę, że dziewczyny e, wiedzą, o czym mówię. E, nic na temat Arife nie było. No i tak przeszliśmy po prostu bezproblemowo e, i kontrolę paszportową w Turcji i w Niemczech. E, no i my mm, mieliśmy wylot w piątek, jak dobrze pamiętam. Tak, my byliśmy w środę wieczorem u teściów, w piątek e, wylecieliśmy. Mm, mieliśmy lot bezpośredni Ankara-Berlin. Zastanawiałam się, jak to będzie, czy Arife będzie źle znosiła lot. Wiecie, jak różnie dzieci przeżywają tą różnicę ciśnień, startu, lądowania i tak dalej. Natomiast nie, Arife była super, mega podekscytowana, że będzie leciała samolotem. I tak naprawdę nie sprawiała żadnych problemów. Wsiedliśmy do samolotu, był start, myślałam, że się być może wystraszy, natomiast nie, ona była podekscytowana, zapięła sobie sama pasy, sama sobie siadła, no strasznie była podekscytowana i po starcie, kiedy już byliśmy w górze, samolot się, no wiecie, unormował, jego pozycja się unormowała, ona zaczęła układać się do pozycji śpiącej, ona pójdzie spać. No i rzeczywiście zasnęła, zasnęła na połowę lotu. W drugiej połowie lotu mm, jedliśmy, bo mieliśmy e, samolot z linii Turkish Airlines, więc mieliśmy poczęstunek, jedzenie i ona sobie wtedy zjadła mm, tam kanapkę, trochę się zajęła tabletem i w sumie zaraz lądowaliśmy. E, I tak w sumie nam przebiegła podróż e, do Polski. E, droga powrotna z Polski do Tur- Turcji była troszeczkę trudniejsza, dlatego że mieliśmy lot z przesiadką w Stambule. Ale to nie było najtrudniejsze, tylko najtrudniejsze były godziny lotu. My lecieliśmy bardzo wcześnie rano, rano z Berlina i dlatego też musieliśmy być na tym lotnisku wcześnie. Jako że musieliśmy być wcześniej, musieliśmy wyjechać wcześniej, bo też się zastanawialiśmy, mogą być kolejki, e, mogą nas zatrzymać na tej kontroli paszportowej, lepiej być wcześniej niż później. No i dopiero wtedy mm, w Niemczech spytano nas, dlaczego dziecko ma inne nazwisko. Kim my jesteśmy dla dziecka, kim jest dziecko dla nas. I to o to spytał pan, który wydawał nam bilety, czyli dostał nasze paszporty yy, i wtedy pokazaliśmy mu <clears throat> dokument, właśnie, że jesteśmy rodziną zastępczą. On sobie przeczytał, powiedział, aha, okej, spoko i w sumie to było na tyle. Na kontroli paszportowej, tej takiej, wiecie, pożegnalnej, też nie było najmniejszego problemu. E, wsiedliśmy do samolotu, no i polecieliśmy. Mieliśmy przesiadkę w Stambule, spokojnie zdążyliśmy się przesiąść, e, potem ze Stambułu do Ankary i, mm, i też mm, ta droga nam upłynęła bez najmniejszego, najmniejszego problemu. W Stambule na kontroli paszportowej też nikt nie pytał o to, kim jest dla nas Arife i tak dalej. Także jedyne pytanie padło podczas wydawania biletów w Berlinie. Podróż i jednym i drugim samolotem Arife zniosła bardzo dobrze. Pierwszym samolotem, jak lecieliśmy, również spała, drugim samolotem nie spała, ale mm, to chyba bardziej ciężej zniósł te loty Gökhan, dlatego że się lekko przeziębiła. Wiecie, jak to jest, jak jest zmiana ciśnień, a jesteście przeziębieni, więc tak, zdecydowanie lepiej zniosła to Arife. No, mieliśmy troszeczkę perypetii z drogą powrotną z Ankary do Mersin, dlatego że my wróciliśmy w niedzielę, a w poniedziałek Gökhan musiał pójść już do pracy. I w niedzielę mm, po przylocie do Ankary, po krótkim odpoczynku, ruszyliśmy w trasę autem, byliśmy bardzo zmęczeni, wtedy pogoda w ogóle nie dopisała. Nie pamiętam takiej pogody nigdy, kiedy jechaliśmy drogą właśnie Ankara-Mersin. Bardzo lało, było kilka burz po drodze. Większość czasu też ja kierowałam, dlatego że Gökhan no, po prostu się źle czuł. Natomiast jeżeli chodzi o cały ten y, nasz pobyt w Polsce, jak było, jak nam się podobało, jak y, Arifie się podobało, często, gęsto o to pytacie. No i pozwólcie, że Wam odpowiem. Arife czuła się w Polsce jak ryba w wodzie. Naprawdę. Nie miała szoku takiego, że mówią raptem wszyscy po polsku. Była przy, przyzwyczajona do języka polskiego, do, do tego, że moja mama mówi po polsku.
E, oczywiście była super szczęśliwa, jak zobaczyła swoją babcię. E, no i co? No i jak e, tylko wpadliśmy do, do, do rodziny, e, do mojego brata, to też e, nie traktowała nikogo jak obcych. E, znała ich przez telefon, przez kamerkę, więc e, bardzo szybko się zaaklimatyzowała, szczególnie ułatwiło jej to e, po prostu towarzystwo, towarzystwo jej kuzynki, dlatego że mój brat ma córkę dokładnie dwa miesiące młodszą od Arife, więc możecie sobie wyobrazić, jak one były szczęśliwe, jak się zakolegowały i wspólnie się bawiły, psuciły i tak dalej. Arife bardzo dobrze się tam czuła, na tyle dobrze, że pierwszy raz, tak naprawdę pierwszy raz zostawiliśmy Arife na noc bez nas. To był pierwszy raz, kiedy odważyliśmy się to zrobić. Stwierdziliśmy, okej, zobaczymy, zobaczymy jak Arife to zniesie. Arife tak naprawdę, to chyba my się bardziej stresowaliśmy od niej, bo Arife miała totalnie gdzieś, gdzie jest mama z tatą, bo ona przeżywała po prostu super, e, super e, chwilę życia. Wiecie, była w centrum zainteresowania, miała tutaj koleżankę e, do psot. E, no, nie było mowy w ogóle o spaniu z mamą, także e, zawsze mama, mama, mama. E, najchętniej to spać z mamą, a tymczasem e, mama poszła w odstawkę z tatą, ona będzie spała z Zuzią i koniec, kropka. No i, i tak to w głównej mierze wyglądało, kiedy jechaliśmy właśnie w odwiedziny, czy to do mojej babci, czy to do mojej kuzynki, jednej, drugiej, czy to właśnie do Miłosza, Rity. Pojechaliśmy, to też się czuła jak u siebie w domu, ona się sama em, gościła tak naprawdę, ze wszystkimi łapała super kontakt. Em, Uwie, uwie, uwielbiała w sumie to, że byliśmy co jakiś czas u kogoś innego, e, poznawała inne osoby, naprawdę, naprawdę czuła się e, super. E, u, u mojej kuzynki, jak byliśmy, ona też tam ma dzieci, więc e, super była zabawiona. Świetnie się po prostu bawiła. E, co tu mogę dużo powiedzieć. E, na pewno jej się ten wyjazd podobał. E, I bardzo się cieszę, że ona w ten sposób reagowała, że nie czuła się obco, nie czuła się, e, że jest gdzie indziej, tylko po prostu czuła, że jest wśród osób, które ją kochają, że to jest jej rodzina i tak dalej. E, jeżeli chodzi o jej język polski, to jej język polski po prostu wystrzelił w górę. E, I to jest e, chyba jasna rzecz dla wszystkich e, mam dzieci dwu-, wielojęzycznych, bo taki wypad do Polski, do rodziny, do przyjaciół daje ogromną, ogromną dawkę języka. Arife na początku oczywiście ona wszystko rozumiała, tylko ona um, Część rzeczy próbowała mówić po turecku, więc <laughs> niektóre dzieciaki w rodzinie nie za bardzo mogły ją zrozumieć na początku, ale ona z czasem się przestawiła. Przestawiła się na tyle, że po tym polsku zaczęła super, super mówić. I na chwilę obecną język polski u Arife jest na równi z językiem tureckim. Ona bez problemu się przestawia, bez problemu może powiedzieć to, co chce po polsku, jak i po turecku. Bez problemu dogaduje się ze mną, po czym obraca się, nie wiem, do Gökhana i to samo mu, to co ja powiedziałam, powtarza po turecku, tłumacząc. Nie mylą się jej te języki. Czasami, e, czasami jakieś słowo woli powiedzieć po turecku albo zapomni, ale potem sobie przypomni, więc jakby też nie ma problemu. E, bardzo świetnie sobie radzi, naprawdę. Między tymi dwoma językami świetnie, świetnie przeskakuje. E, także potwierdziło się to, co ja przypuszczałam, że te podstawy z polskiego, e, które załapała tutaj przy mnie, dadzą jej dużo i rzeczywiście jakby to poszło już swoim, swoim torem, dlatego że dzieci najlepiej się uczą przez zabawę i, i jedne od drugich, także Arife naprawdę zrobiła ogromny postęp, jeżeli chodzi o język polski. Tutaj w Turcji jest to kontynuowane też dzięki temu, że nie jestem ja sama z nią, ale też jest Rita i Miłosz, więc ona ma ten kontakt z językiem polski. Dalej jest on duży. No i co mogę powiedzieć? No cieszę się bardzo, że udało mi się na chwilę obecną to zrobić, że ona mówi i w jednym, i w drugim języku na takim samym poziomie, bo te języki są jednak dla nas najważniejsze. Nie jest absolutnie do tyłu, jeżeli chodzi o języki, o, o, o rozwój mowy, to też sprawdzałam u niej. No jest się w stanie ze wszystkimi dogadać. Jest świadoma tego, że, że ja mówię inaczej, tata mówi inaczej, jest świadoma tego, kto w jakim języku mówi, chociaż powiem Wam taka ciekawostka, że do, do Miłosza, jak go pierwszy raz zobaczyła, to <laughs> mówiła po turecku, wzięła go za Turka i mówiła do niego po turecku, bo czemu by nie. I tak, i, i, i to chyba tyle, jeżeli chodzi o wyjazd do Polski. I liczę na to, że będzie nam się udawało chociaż raz w roku do Polski polecieć. Kolejne wyloty z Arife będą o wiele łatwiejsze, jeżeli chodzi o te procedury. Dlaczego? Ten wyjazd był po prostu najtrudniejszy, żeby to wszystko ogarnąć. Wyrobiliśmy paszport. Jest on już wyrobiony, więcej nie musimy się o niego starać w najbliższym czasie. Tak samo te pozwolenia wszystkie, które mamy, one są nadane jakby raz, nie, nie są jednorazowe, tylko jakby wielorazowego użytku, że tak powiem. Więc te tłumaczenia, Te pozwolenia są jak najbardziej e, wydane i, i nie trzeba drugi raz tego przychodzić. E, oczywiście wiadomo, że musimy w urzędzie poinformować, oni taką informację muszą mieć, kiedy my lecimy i tak dalej. E, natomiast będziemy musieli powtarzać na pewno e, proces ubiegania się o wizę dla Arife, dlatego że Arife dostała też pierwszą wizę e, i ta wiza została wydana na krótki czas. Z reguły takie pierwsze wizy są wydawane na krótki czas, jednak podejrzewam, że może być też tak, że Arife nie będzie dostawała jakichś wiz długoterminowych. Jestem w stanie to zrozumieć. Zobaczymy tak naprawdę w praniu. Następnym razem, jak się będziemy ubiegać o wizę dla Arife, jeżeli znowu dostanie e, krótkoterminową tą wizę, to wtedy się ewentualnie spytam, czy u niej, w jej przypadku możemy liczyć na wizę długoterminową. Jeżeli nie, no to trudno, jakby tutaj ze strony e, ambasady polskiej, konsula polskiego nie mamy najmniejszego problemu. Są oni bardzo pomocni, więc to jest tylko tak naprawdę dla nas formalność. Więc następny, następny lot do Polski na pewno będzie łatwiejszy. Raczej będzie polegał tylko na tym, żebyśmy go zaplanowali, kupili te bilety i polecieli. No ale na pewno nie jesteśmy w stanie robić tego kilka razy w roku, chociażby nawet przez wzgląd na ceny biletów obecne. No i tak, no i to jest w sumie tyle, jeżeli chodzi o tą całą procedurę. Dajcie mi koniecznie znać, czy się spodziewaliście, że tak to będzie wyglądało. Ja się nie spodziewałam, wiedziałam, że będzie trudno, ale nie wiedziałam, że miejscami aż tak i, i czasami człowiek miał dosyć i docenia się wtedy to, jak łatwo takiego na przykład męża zawieźć do Polski. Kiedyś ta procedura ubiegania się o wizę dla męża wydawała mi się, Boże, jakie to jest trudne. Teraz to nie jest trudne. W każdym razie, podsumowując, bardzo się cieszymy, że mogliśmy doświadczyć tego. Marzyłam o tym bardzo długo. No ale tak jak mówię, raczej takie wyjazdy do Polski raz w roku, jak nam uda się zorganizować, będzie super. Moja mama też się zawsze stara przylecieć chociaż raz w roku do nas. No i to tyle. Jeżeli jesteście jeszcze ciekawi jakichś rzeczy dotyczących właśnie tego tematu, to piszcie mi w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Dajcie mi też znać, co sądzicie, czy się spodziewaliście, że to będzie aż tak skomplikowane. No i jeżeli chcecie, bo wiem, że dużo osób się tym interesuje, pytacie się mnie i tak dalej, jak język Arife, jak polski Arife, to może uda mi się jakoś opracować filmik odnośnie jej dwujęzyczności polsko-tureckiej i jakiś filmik na ten temat nagrać. Nie jestem specjalistą, ja specjalistów bardziej obserwuję i się słucham.
I się e, ciągle edukuję, myślę, że będę edukowała, ale jeżeli e, chcecie posłuchać trochę na temat jej dwujęzyczności, chcecie posłuchać jej języka polskiego, bo osoby na Instagramie gdzieś tam słyszą w tle e, jej język polski więcej niż tutaj. Być może uda mi się taki film e, dla Was przygotować. Pomyślę, w jakiej formie. Już niektórzy mi tutaj z Was podpowiadali formę na temat filmu o dwujęzyczności Arife, no bo jakby nie patrzeć, jest to trochę też inny, inny proces nauki, bo Arife od pierwszych dni z polskim styczności nie miała. Ale jeżeli Was ten temat interesuje, chcielibyście posłuchać o dwujęzyczności, jak to wygląda z naszej strony, ze strony praktycznej, ze strony takiej, kiedy dziecko dopiero w wieku dwóch lat osłuchuje się z, drugi, z drugim językiem, to dajcie mi znać, na pewno coś dla Was przygotuję. Eee, tak i to tyle. Żegnam się tutaj z Wami i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie już niedługo. Pa, pa!
There is a life I lead in this city, hurrying to cut my teeth. I